No hej, witajcie kochani, bardzo serdecznie, Shevaral z tej strony, Sons of the Forest, poradnik, mój pierwszy, być może ostatni, zobaczymy, jak będzie szło w tej grze. Moi drodzy, dwie pierwsze rzeczy, które z mojej perspektywy można by było bardzo szybko zdobyć, troszkę strachu, troszkę biegu i dwie ciekawe, interesujące rzeczy, takie jak aparat do oddychania pod wodą oraz pistolet ogłuszający, wpadłyby w moje ręce. Moi drodzy, losowy system rozpoczynania gry daje nam plusy i daje nam minusy. Mianowicie, gdzie, do rzeczy, gdzie zdobyć te dwie rzeczy? Jeżeli otwieramy sobie GPS-a, naciskając M, pamiętajcie, M, naciskajcie i klikamy na myszce scrollem, możemy sobie oddalać bądź przybliżać mapę. Nas interesuje plaża, ta, którą tutaj widzicie, ona jest specyficzna. Ja na multiplayerze, jeżeli ogląda ktoś moją serię na kanale, rozpocząłem dokładnie w tamtym miejscu, nie? Gdzieś w tamtym miejscu rozpocząłem grę. System rozpoczynania gry jest tutaj losowy, bo na singlu, specjalnie tym stworzonym save'ie, wrzuciło mnie, nie wiem czy wy tam widzicie, w górnym, no u góry GPS-a mamy taki samolocik na biomie zimowym. Ale do rzeczy, dobra, nie pierdzielimy się. Szukamy, Calvin, szukamy tej jaskini najbardziej oddalonej na plaży. Po prostu nie ma innej jaskini, która znajduje się na plaży, a przynajmniej nie znalazłem takiej, ale jeżeli będziecie w tym miejscu, nie sposób będzie zbliżyć się do tej jaskini. Możecie sobie oddalić, przybliżyć. Szczególne miejsce, nie wiem, znaki szczególne to jest ten taki rogalik, nie wiem, hak, tutaj zrobiony z mierzei, jak zwał, tak zwał. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Nie, będzie nam potrzebny na pewno, moi drodzy, patyk będzie nam potrzebny na pewno. O proszę. Szmatka. No i siekiera, ale siekiera to już macie od początku. Dobra, wchodzimy, żeby nie było. Przypominam, że jest to Early Access, także nie wiem, jak długo będzie to miejsce tych dwóch. Nie mamy GPS-a, tak, więc to już możemy wyłączyć, żeby było jasno to, co powiedziałem, czyli raz, patyk, szmatka, cyku pyku, robimy panią, która jest potrzebna do podpalenia, zwaną pochodnią, L. No, podpalej, podpalej.
I teraz mamy troszkę jasno. Na samym wstępie powiem, jest tu dużo wrogów, chyba że wybraliście słaby poziom trudności, tak jak ja. Ale wrogowie będą. Pamiętajcie, że nie ma się co bać, nie ma się co ich bać. Trochę strachu, trochę ucieczki, tu jakieś przydatne rzeczy, jeżeli ktoś tam chce, zdecydowanie może sobie pozbierać. Nic więcej tutaj nadzwyczajnego nie ma. No to ja jakieś tam trupy troszkę, proszę, Sunset Times, nie będę tego zbierał, ale okej. Jak wygląda droga? Idziemy tak jak nas jaskinia prowadzi, cały czas prosto, tu nie ma innej drogi. Możemy iść bardzo wolno, żebyście widzieli. No nie jestem w stanie bardziej rozjaśnić. Wy będziecie widzieli tak samo jak ja. Zbliżamy się do półki skalnej, w zasadzie do zwężenia, tak to nazwijmy, i wychodzimy. To jest najgorsze. To jest najgorsze, co może być, bo widzimy ciemność, trzymamy się prawej strony, trzymamy się cały czas prawej strony, a już wam powiem dlaczego. Mamy rozwidlenie. Mamy tutaj rozwidlenie za chwilę. Ja się cały czas trzymam prawej strony, nie? Nigdzie nie idę. Cały popatrzcie. Maksymalnie trzymam się prawej strony. Maksymalnie trzymam się prawej strony. Widzicie? Teraz zobaczcie. Schodząc tutaj, mamy kawałek wody. Nie boimy się. Nic nam tutaj nie zgaśnie. Cały czas trzymamy się prawej strony. I teraz to, o czym mówię. Najgorsze przed nami, że tutaj jest kanibal. Trzymamy się cały czas prawej strony. Kanibal i to jeszcze taki... Dobra, pierdzielę. Raczej mi nic nie zrobi. Nic mi nie zrobi, trzymamy się prawej strony, prawa strona, prawa strona. Mamy rozwidlenie, możemy iść w lewo. Hop, idziemy w prawo. Dobra, idziemy w prawo, idziemy w prawo, biegniemy, biegniemy. Tu już nie ma zmiłuj. Biegniemy, chwilę poczekamy. Widzicie? Tu jest mutant. Tu jest mutant. Oj, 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 oj. Musicie mieć dużo życia. Biegniemy, biegniemy cały czas przed siebie. Mamy światło, mamy światło, nic się nie boimy. Oni nas nie dogonią. Cały czas, zobaczcie, droga jest niesamowicie prosta. Nie boimy się. Prawa strona. Prawa strona. Prawa strona.
Tutaj mijamy tego pana, nie chcemy z nim pogadać. To wyłączamy, bo nam to nie jest potrzebne. Matko, jak tu jest ciemno. Nie chcielibyśmy tak tutaj chodzić, prawda? Tu mamy dzieciaczki. Cholera, no czy ja dojdę tutaj? Najlepiej sytuacja wygląda, jak nie mamy wrogów. Ja cały czas się trzymam tutaj prawej strony. I zobaczcie. Zobaczcie. Mamy na swojej drodze pistolecik. I teraz tak, poczekajcie, zjem sobie tutaj. Pyk. Mamy pistolecik. 6 minut, nie jest źle. W 6 minut zdobyliśmy pistolecik. Pistolecik jest gdzieś... Nawet nie mam pojęcia, gdzie on jest. Goddammit, pewnie tutaj? O tak. Proszę, paralizator się nazywa, nie? <laughs> Czy mi to będzie potrzebne? Jeszcze nie wiem, ale zawsze mi będzie może być potrzebne, no. Ale żem teraz powiedział. Zawsze może być, może być. Dobra. Never mind. Nie chcę tego. Chcę to. Więc wracamy tą samą drogą. Trzymamy się prawej strony. Trzymamy się prawej strony. Prawej ściany w sensie, nie? Jakbyście dalej nie kojarzyli. Prawa strona, prawa strona, prawa strona, prawa strona. Nic nas nie interesuje, tylko prawa strona. Trzymajcie się prawej strony. Wiecie, że prawa strona w moich poradnikach to jest bardzo przydatna rzecz. A jeżeli nie znacie, no to wcale się nie dziwię. No, też bym siebie nie znał. Prawa strona, prawa strona, prawa strona. I gdzie doszliśmy? Doszliśmy w takie miejsce. Ale to nie oznacza, że zabłądziliśmy, bo trzymamy się prawej strony. Trzymamy się prawej strony. Trzymamy się nadal prawej strony. Bęk. To jest jak chodzenie po sznurku. No moi drodzy, no nie da się inaczej tego zrobić, nie? Znaczy, no dobra, da się. Cholera, no zaraz zginę, zaraz zginę. Fajnie by było mieć jeszcze jakieś leki. Fajnie by było jeszcze mieć jakieś leki, nie? Bo... Popatrzcie, tu już mijamy tego gościa. O! Bęk, to sobie wezmę. Dobra. Trzymam się tej prawej strony teraz. Cały czas. Widzicie? Ja nigdzie tu nie mogę zabłądzić. Bo nawet jak przejdę sobie, o, nawet jak przejdę sobie tu, to i tak trzymając się prawej strony, przemieszczam się wbrew pozorom dalej.
Jak zobaczymy coś takiego, to jesteśmy na dobrej drodze. Jesteśmy na bardzo dobrej drodze. Popatrzcie, odczuwasz pragnienie. Tak, wiem, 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 wiem. Cały czas trzymam się tutaj prawej strony. Praktycznie po ciemku można, nie? Tam może i byśmy gdzieś doszli, ale my się trzymamy prawej strony. Bęk. Idziemy, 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 idziemy. I moi drodzy, zobaczcie, zbliżamy się do oświetlonego, takiego delikatnie oświetlonego, nie? Miejsca. Zejdźmy sobie na dół tu. Cały czas prawa strona. Czekaj, no tutaj też nie da rady nigdzie dojść. Bęk. Zobaczcie. No prościej nie da się tego wyjaśnić. Prościej nie da się tego wyjaśnić. Wchodzimy do ekwipunku i proszę bardzo, prawo, tu mamy aparat oddechowy. I teraz jak stąd wyjść? Jak stąd wyjść? Nie, nie musimy trzymać się prawej strony. Po prostu nurkujemy. Oczywiście sugeruję sprawdzić tutaj okolice, bo są jakieś przydatne pierdółki, ale żeby to było kompletne. Mam nadzieję, że w miarę prosto zrozumieliście wszystko. Trzymajcie się prawej strony. Idziemy, znaczy idziemy, płyniemy, płyniemy i udając się tym korytarzem tutaj, wyjdziemy na powierzchnię. Proste? Proste. 10 minut, 10 minut, ale zrobię jeszcze tak, że pokażę, że wypływam, żeby nie było, że gdzieś wprowadzam was w błąd. Jeżeli ktoś nie trafił, mimo wszystko trzymając się prawej strony, no cóż, moi drodzy, no ja nic nie poradzę. No takie jest życie. Zawsze możecie spróbować jeszcze raz. To nie jest trudne, naprawdę, to nie jest trudne, aby zdobyć te dwie rzeczy. I zobaczcie, ja wypływając tutaj jestem już poza, że tak powiem, możliwościami zabicia mnie przez owych kanibali. Tam daleko jest mój kolega Calvin i no cóż mogę rzec. Pamiętajcie, mapa, scrollem sobie zwiększamy wszystko, całą mapę i chodzi o tą tutaj najbardziej oddaloną na plaży jaskinię. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli wam się podobało, udostępniajcie, lajkujcie, komentujcie. Pozdro, Shevaral. Hej, hej!